Cześć kochani, witam, witam serdecznie, witam wszystkich, całą brygadę przyjaźni. Wróciłam, wróciłam, wróciłam. <laughs> No nie wiem na jak długo, ale jestem tak zajęta, że po prostu nie mam energii i siły, żeby robić jeszcze dla Was, ale mam dziś troszkę czasu i zobaczymy sobie sobotnią energię. Jutro też zrobię może miesięczne na sierpień. I jeszcze coś mi przyszło do głowy, więc może zrobię jeszcze jutro dwa filmy. A może i trzy. Nie wiem. <laughs> To zależy. Zobaczmy. 6, 6. 6 sierpień 2022, sobota. Sobota. Wiem, że weekend, wiem, że niektórzy imprezują, spotkają się, inni odpoczywają. Wy, jak tu wy się przedstawiacie w sobotę? Jak tutaj wygląda relacja, miłość, współpraca, dogadywanie się z innymi i tak dalej, kontakty. No i praca, finanse, co tutaj będzie ważne, istotne. I weźmiemy sobie na sobotę, zobaczymy, co tutaj bogini chce wam powiedzieć na tą sobotę. Sobota, 6.8.2022, czyli sierpień. Mamy boginię. Dobra, zaczynamy. Wy. Jak wy siebie, a może weźmiemy jeszcze dopytamy, nie? Co tarot do tego chce powiedzieć? Jak to będzie z tarotem współpracowało, jak to będzie się pokazywało, energia, czego dotyczy. Chodzi o was, jako wy. Ale najpierw przełożę. Wy jako sobota, w sobotę, nie? I relacja, miłość, kontakty, partnerstwo, współpraca i praca, finanse, rozwój duchowy, rozwój, że ktoś tworzy coś pięknego. Ok, dobra, mamy. Wy, kochani, wy. Ja nie wiem, jak tam z głosem u was, jak tam z moim głosem. Czy wy w ogóle mnie słyszycie, bo ja chyba zapomniałam podkręcić, ale wy tutaj widzę tak zarzucacie kotwicę.
Kotwice, czyli co? Trzeba czas się z tym zatrzymać. Jest tu pewien horyzont, tak? Zatrzymanie na pewnym horyzoncie. A ptaki, jakieś wiadomości. Dla niektórych może to być podróż, która czas by się zatrzymała. Zobaczymy. Już Wam mówię. Już Wam mówię, kochani, wy jak tutaj wy się widzicie, jak wy tutaj będziecie jutro w ogóle postrzegani i w ogóle, i w ogóle. A więc wy czujecie się, że przed wami są piękne, wspaniałe, szerokie horyzonty. Macie tu promyk nadziei, tak? Widzicie, że na horyzoncie coś zaczyna się dziać i to dobrego, bo to idzie w dobrą stronę. Chodzi tu o wodę, Atlantyk. Ale woda to też uczucia i emocje, czyli czuję wewnętrznie, nie? Że coś tak jakbym zaczął się rozwijać, tak jakbym czuł, że fajnie tutaj płynę z prądem. Czuję, że poszerza się horyzont, że mogę dużo, że mogę wiele, tak? Dla niektórych też symbolizuje to wypad nad wodę, odległości, tak? Jakieś przemieszczanie się na odległość. Inni wyruszają za granicę. Ale jest to też fajna karta wewnętrznej nadziei. Nadziei, która niesie za sobą takie usuwanie granic. Nic mi tu nie przeszkodzi. Nic i nikt. Tak? Taki promyk nadziei na wielkie horyzonty. Mogę dużo. Mogę dużo. I as mieczy. No proszę, rozwiązujesz problemy. Wszelkie problemy, które stoją na twojej drodze, bardzo mądrze, racjonalnie. Podejmujesz tu decyzję. Bardzo mocno pokazana jest energia powietrza. Powietrze to kontakty, powietrze to myśli, powietrze to rozmowy i twoje słowa. Doradzasz komuś albo ktoś ci doradza, kontaktujesz się z kimś i wiesz, że możesz tu wiele. Tak? Fajnie, bardzo fajnie jesteście nastawieni. Logika, myślę, wiem, czuję, że poszerzam dziś swoje horyzonty w każdej dziedzinie. Co z partnerem? O, partnerstwo, słońce. Nowa droga, nowe możliwości, ocieplenie, ocieplenie przyjaźni, ocieplenie jakichś stosunków takich międzyludzkich.
Dla niektórych to widzę więcej, widzę jaśniej. Coś tutaj się rozjaśnia, sytuacja. No, słonko, bardzo dobra energia. Bo w nocy nie możesz spać. Nie? Nie możesz spać, martwisz się, myślisz, a może nawet i boisz. Masz lęki i strach. Nie? Co tu może? A to jest takie nasze myślenie, nie? A, pozamartwiam się, nie? <laughs> A tak naprawdę to zamartwianie nic nie daje. Tak czy tak rano wychodzi słonko. Po burzy przychodzi słonko, przychodzi tęcza. Słońce, które mówi, że wszystko będzie dobrze, że to jest nowy etap, że tu jest dużo radości, optymizmu, że tu jest sukces, że rodzi się coś nowego. Więc po co się zamartwiacie, kiedy tylko zobaczysz słonko, oświeci cię, że naprawdę można wiele, można pokonać wiele rzeczy, można się naprawdę cieszyć tym, że słonko nam przyświeca w relacjach, nie? W relacjach. To jest numer 31, jeśli ktoś chce wiedzieć, ale słońce to przede wszystkim daje ci pewność siebie, daje ci odwagę do tego, żeby pokonać te lęki i te myśli, które cię tak dręczą. Nie? Jest to ogromna odwaga, by pokonać właśnie. To jest karta zwycięstwa, to jest karta chwały. Nie? To jest sukces, szczęście i jasność. Przede wszystkim szczęście, sukces, jasność, radość, ciepło międzyludzkie, miłość. Zresztą mamy słonko w lwie, a to jest słońce, nie? Słońce to karta lwa. Okej. Praca, rozwój. <laughs> No ktoś ci tu pomaga w pracy, nie? Albo ktoś poprosi cię o pomoc. Nie? Czy to w domu, czy to w pracy, tak jak ten piesek. Niesie tą smycz do pana i mówi, no chodź ze mną, no pomóż mi. Ktoś może cię poprosić, słuchaj, chodź ze mną. Albo no dawaj, jedziemy gdzieś tam, idziemy, przyjeżdżaj. To jest przyjacielska karta, czyli jest tu przyjaźń. Pomocna przyjaźń, bo tu chodzi o pracę i rozwój. Nie? Praca, rozwój, finanse. A więc mamy tu kogoś bardzo pomocnego.
I jedziemy. <laughs> To może być mężczyzna, to może być pomysł, to może być ogień, który się zapala w tobie. Czyli możesz się rozwijać. Ktoś może z przyjaciół podpowie ci, nie? Podpowie ci, jak to zrobić. Tu jest pomysł, tu jest wyjazd, tu jest ogień, który się zapala, czyli pracujesz, robisz coś, jedziesz, załatwiasz to, co dla ciebie ważne, ale masz tutaj kogoś, kto jest twoim przyjacielem. Być może trzeba będzie pojechać i komuś pomóc. Ktoś może przyjechać do ciebie, porozmawiać, to jest duża pomoc. Wysłuchać, bardzo duża pomoc. Dać wskazówki, bardzo duża pomoc, bo tu mamy tego, ty jesteś tą osobą, która tutaj widzi ogromne horyzonty i ten umysł, który jest mądry, jasny, klarowny i bardzo pomocny, bo to jest osoba pomocna. Pięknie się układa dzień, tylko tu mi się nie podoba z tymi myślami, bo jesteście przygnębieni albo po prostu nie możecie spać, nie? Ale są na to sposoby, więc nie ma co się zamartwiać. Jaka bogini, co chcę przekazać wam? Bogini Freja, odwaga. Aha, ale pięknie, a tu mamy kotka. Kto ma kotka? Ona mówi ci tak, wszystkim wam, którzy słuchają, którzy potrzebują. Daj się ponieść przygodzie. Dziś daj się ponieść przygodzie. Bądź odważny i podejmuj ryzyko. A więc piękny dzień, wspaniały dzień, do odważnych świat należy. Więc kochani, no do dzieła. Podejmuj to ryzyko. Jedź. Nowa przygoda czeka. <laughs> Pięknie mi się tu... To jest nowa przygoda, właśnie to jest z kimś, może z przyjacielem, z przyjaciółką. Fajnie, fajnie, fajnie. Otwierajcie przed sobą, macie naprawdę dzień, gdzie możecie widzieć na szerokie horyzonty przed wami, naprawdę. Możecie tutaj wiele zdziałać. Pięknej soboty, pozdrawiam, buziaki. Pa, pa.